Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Iginus z serii, no właśnie, załóżmy, że podsumowanie modelarskie, ponieważ najbardziej mi do tej serii pasuje ten odcinek. Co w dzisiejszym odcinku? Jak widzicie, macie przed sobą moją armię zwierzoludzi. Dokładnie, w tym odcinku chcę Wam po prostu przedstawić moją armię e, Beastmenów mm, i opowiedzieć troszeczkę jej historię, bo jest e, w miarę interesująca, chociaż niestety mm, mam z tą armią pewien problem, a przynajmniej miałem, bo troszeczkę ten problem został załagodzony, ale no to zaraz Wam wyjaśnię. Tak, no bo pewnie wiecie, że mam armię zwierzoludzi, pojawiały się, powiedzmy, w, no wspominałem o nich, pojawiły się na początku kanału też filmy z gorami, czyli z tymi tutaj e, piechurami, powiedzmy, zwierzoludzi podstawowymi. Było malowanie, był unboxing, ale szczerze mówiąc nic jakoś więcej. I ta armia no niby jest, ona niby istnieje, ale pewnie niewiele osób nawet o tym wie, zwłaszcza z tych, które niedawno weszły na kanał, nie śledzą mnie od początku, to mogą nawet nie wiedzieć, że ja w ogóle posiadam armię zwierzoludzi. Ale posiadam, uwierzcie mi, właśnie widzicie ją przed sobą, nie jest zbyt duża, bo jest to armia powiedzmy na tysiąc punktów, więcej jednostek za bardzo nie mam. Też nie widzicie wszystkich, bo troszeczkę mi się nie udało w kadrze ich zmieścić, ale mam jeszcze minotaury, tutaj nie widać ich w kadrze troszeczkę, ale mam. Może wezmę jednego, żebyście widzieli. No to są niestety dość stare figurki, więc mogą nie wyglądać najładniej. Nie są to na pewno moje najlepiej pomalowane modele, ale troszeczkę ich ostatnio poprawiałem. Dobrze, to myślę, że zanim wam pokażę te modele, tak bardziej z bliska, coś o nich powiem, to chciałbym najpierw powiedzieć wam waszą, moją historię, jak to wyglądało. Ogólnie to moja przygoda ze zwierzoludźmi zaczęła się w wakacje roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli praktycznie to był początek mojej przygody z figurkami, bo moja przygoda z figurkami, pierwszą jednostkę dostałem na Dzień Dziecka pierw, no, no, no wiadomo, no pierwszego czerwca dwudziestego pierwszego roku. I w wakacje tegoż roku na moje urodziny dostałem zestaw startowy właśnie do zwierzoludzi, do Age of Sigmar. Zestaw startowy, który wam tutaj wkleję, no ale było tam, były tam podstawowe jednostki, no dobra, może nie do końca podstawowe, ale były tam, było tam parę jednostek, były Bestigory, były Ungory, był Szaman i Cygor. I to był taki, powiedzmy, początkowy zestaw dla moich zwierzoludzi, od tego zaczynałem. Oczywiście wszystko tam miało okrągłe podstawki, tutaj jak widzicie mam kwadratowe, no może poza Ungorami, ale to wam jeszcze później wyjaśnię, dlaczego tak jest. Tam było wszystko na okrągłych podstawkach, trzydziestkach, dwójkach, były Bestigory, był szaman, Cygor miał też dużą okrągłą podstawkę, tak tutaj Cygor jest, jeżeli ktoś go nie zauważył, o, może wam go trochę, albo nie, zaraz będę wam pokazywać figurki, na razie jeszcze mam, na razie wam jeszcze opowiadam. E, Ungory miały okrągłe dwudziestki piątki, nadal je mają. I tak to się zaczynało. Początkowo właśnie miałem tylko armię moją Imperium, z której zacząłem, i tymi zwierzoludźmi, i, ty, i tych zwierzoludzi, i, i tym właśnie grałem moje pierwsze bitwy w Age of Sigmar. Jak się pewnie domyślacie, jako że to były moje jedne z najstarszych modeli, no to oczywiście nie są zbyt ładne, ale je trochę poprawiałem ostatnio. Przede wszystkim zmieniałem podstawki na kwadratowe i dodawałem troszeczkę jakichś usprawnień, powiedzmy, w malowaniu, ale i tak wiele nie zrobiłem. Ale szczerze mówiąc, to jak sobie tutaj tak zestawiłem tę armię, to nie jest jakaś straszna i powiem wam, że nawet mi się podoba pod jakimś tam względem i trzyma jakiś standard. Nie jest jeszcze, nie jest taka zła. Figurki wyglądały gorzej, uwierzcie mi. Naprawdę wyglądały gorzej, zwłaszcza Cygor. Także dobrze, że już je poprawiłem. No ale dobrze, jak to dalej było? Po tych moich urodzinach głównie skupiłem się na rozbudowie armii Imperium, pojawiły mi się nowe jednostki właśnie Imperium, wyrzutnie rakiet, czy, czy rajtarzy, czy później halabardnicy. I zwierzoludzie, chciałem już kupować jednostki do zwierzoludzi, ale troszeczkę, troszeczkę zwierzoludzie zostali e, <clears throat> powiedzmy przetrzymani przez Imperium. No ale e, udało mi się tam później, nie wiem, chyba rok później, udało mi się dorwać e, gory. Pierwszą dziesiątkę gorów, bo tu mamy dwudziestkę, pierwszą dziesiątkę gorów jako mm, rozbudowa piechoty. Później, jakiś czas później jeszcze minotaury. Mam tu trzy minotaury właśnie. Trzy minotaury na y, kwadratowych podstawkach, ale oczywiście wtedy były na okrągłych. Y, I jeszcze jakiś czas później, też już niestety do końca nie pamiętam kiedy. A, no nie, no to te gory kolejne, czyli kolejne dziesięć gorów do tego oddziału, to już kanał y, istniał i mogliście zobaczyć ich unboxing na początku mojego kanału. To był właśnie bodajże rok y, dwa tysiące dwudziesty drugi, chyba tak. Wakacje w, tego, w tym roku. I ten oddział gorów powiększył się do dwudziestu. No, tak jak chyba nie muszę mówić, że mieli okrągłe podstawki. I yy, grałem nimi w Age of Sigmar, chociaż już troszeczkę wtedy Age of Sigmar zaczynało pod, pod odchodzić do lamusa, powiedzmy. No i dopiero kolejną jednostkę do zwierzoludzi dorwałem yy, ostatnio, czyli na początku czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, także absolutnie nie ruszałem tej armii. To jest mój Beast Lord, o którym jeszcze wam opowiem, bo to też jest bardzo ciekawy element tej armii. I też najlepiej pomalowana figurka bodajże. No też najnowsza, no to się nie ma co dziwić. No, no stójżeż po prostu.
I ja miałem taki problem z armią zwierzoludzi, że szczerze mówiąc nie za bardzo ona mnie jakoś pociągała, powiedzmy. W sensie lubię te figurki, lubię ten całokształt, czyli mamy właśnie tych zwierzoludzi, czyli kopyta, głowy, zwierzęce rogi. No, jakby podoba mi się w miarę ten styl, ale jakoś nie, jeszcze, nie szczególnie mnie ciągnęło do malowania i zbierania tej armii. O wiele bardziej ciągnęło mnie do Imperium, do Skavenów, do Krasnoludów. Tamte armie są o wiele większe, zwłaszcza Imperium, mają wiele więcej jednostek. Zresztą też na pewno widzieliście, że na kanale częściej się pojawiają jednostki do tamtych armii. Do zwierzoludzi nic się praktycznie nie pojawiało od tych gorów kiedyś. A pozostałe armie co jakiś czas dostawały update'y, później jeszcze Bolt Action doszedł. Dlatego zwierzoludzie zostali odsunięci na bok. Właśnie głównie dlatego, że po prostu jakoś nieszczególnie nie, nie ciągnęło do malowania tej armii i po prostu w mojej opinii Skaveni, Imperium, Krasnoludy, te armie są po prostu ciekawsze od zwierzoludzi. Oczywiście możecie się ze mną nie zgadzać, no ale takie, takie jest moje zdanie. No właśnie, więc do to, i ogólnie nawet jeszcze rozważałem, żeby sprzedać w ogóle tę armię tych zwierzoludzi, sprzedać kompletnie i kupić sobie albo jakieś inne jednostki do moich armii, ale jak, albo jakąś nową armię kompletnie. Myślałem nad mrocznymi elfami, ale teraz troszeczkę z, z dostępnością do mrocznych elfów jest kiepsko. Ale y, obecnie raczej nie ma szans, że sprzedam zwierzoludzi, oni już są troszeczkę poprawieni, także na to jest bardzo mała szansa. No właśnie, dlaczego stwierdziłem, że jednak wrócę do tej armii? Szczerze mówiąc, to e, troszeczkę mi się szkoda tych moich zwierzoludzi zrobiło, bo ja tak się im pewnego dnia trochę przyjrzałem, popatrzyłem i tak sobie pomyślałem, kurczę, no trochę, trochę mi jednak szkoda by było sprzedawać tę armię, bo ona, fakt, mam do niej pewien problem z tym, że mi się nie za bardzo chciało ją rozwijać. No ale ja szczerze mówiąc lubię te, te figurki, lubię sobie popatrzeć na tych, tych zwierzoludzi, tego Cygora też mojego lubię, chociaż był mocno plastikowy, bo nie miał w ogóle wycieniowanej skóry. Lubię Minotaury, no podoba mi się w miarę ta moja armia zwierzoludzi. Tak pomyślałem sobie, że trochę słabo by było ją sprzedawać. I mm, przyszła mi myśl, żeby jednak dostosować ich do Warhammera The Old World. Właśnie, bo w Warhammera The Old World jak zacząłem grać, to też zwierzoludzi odsunąłem na bok, bo po prostu nie mieli za bardzo odpowiednich podstawek do gry. Bo oni mieli wszyscy okrągłe. I średnio się by tym grało w The Old World, to też mnie trochę od zwierzoludzi odsunęło. Bo tak bardziej w yy, najbliższym czasie, bo już wcześniej od zwierzoludzi odpadłem. No i pomyślałem, że kurczę, trzeba spróbować im yy, te podstawki yy, zmienić na kwadratowe.
I w ogóle cały narodził mi się plan rozwoju tej armii. Stwierdziłem, że trzeba wreszcie coś z nią zrobić, bo ci zwierzoludzie to u mnie jest najbardziej poszkodowana armia. Wszystkie inne mają już na spokojnie jednostek dla dwa tysiące punktów. Czy Skaveni, czy Krasnoludy, czy Imperium. Imperium to nawet na trzy tysiące. Nawet już mi się trzy armie do Bolt Action pojawiły. Nawet polska armia, która jest najmniejsza, jest bardziej liczna. W tym momencie to nie wiem, czy jest bardziej liczna, chyba nie. Ale wtedy była bardziej liczna od zwierzoludzi. <laughs> Więc pomyślałem, że no, trzeba coś z nimi zrobić. Zwłaszcza, że raz chyba Łukasz nimi grał, czy nawet ja nimi zagrałem w the old World. Nie, nie, to nie the old World, tylko Warhammer Fantasy Battle. Łukasz nimi zagrał i stwierdził, że fajnie się nimi gra. I myślę, że to może być ciekawa odskocznia właśnie granie zwierzoludźmi od tych innych moich armii, bo oni jednak działają e, kompletnie inaczej. Oni stawiają na szybki atak, na szarżę, na taki powiedzmy blitzkrieg. W przeciwieństwie do, to jest ogromne przeciwieństwo krasnoludów, które są bardzo mocno defensywne. Imperium, które jest, no powiedzmy zrównoważone, możecie tam stawiać jak, zarówno na obronę, jak i na, na atak. Skaveni, ze Skavenami jest różnie, Skaveni też raczej stawiają na ofensywę, ale oni mają dużo jednostek strzeleckich, e, mają liczną piechotę, także jednak się różnią od zwierzoludzi. Zwierzoludzie stawiają właśnie na potwory, piechotę i szybki atak. I dlatego stwierdziłem, że trzeba, trzeba tę armię popra- poprawić, no poprawić też, rozbudować, żeby dało się nimi grać. I cały plan sporządziłem tej rozbudowy. Najpierw oczywiście zacząłem od poprawiania moich starych modeli. Cieniowałem głównie skórę, czy zmieniałem podstawki. Wszystkim poza Ungorom. Czemu Ungorom nie zmieniłem podstawek? Ungorom nie zmieniałem podstawek, ponieważ to łucznicy, a łucznicy ungorscy w Warhammerze są w skirmiszu. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest skirmish, to to jest taka formacja, że ten oddział jest po prostu rozproszony. Jak widzicie, na przykład Bestigory są w szeregu, bo to jest regularna piechota, która musi trzymać close order, czyli taki zwarty szyk. A Ungory nie. Ungory to po prostu zwiadowcy, powiedzmy, i oni mogą być tacy rozproszeni. To tak troszeczkę jak w Bolt Action w sumie. Dlatego stwierdziłem, że nie ma sensu zmieniać im podstawek i te podstawki, które jeszcze miałem, przeznaczyłem na przepodstawkowanie imperialnej piechoty, żeby dostosować sobie do tych uzupełnień, które ostatnio widzieliście. I poprawiłem moją armię, nawet zmieniłem podstawkę Cygorowi, chociaż jemu nie trzeba było tak koniecznie zmieniać, no ale stwierdziłem, że, że należy mu się. I sporządziłem plan jednostek, które trzeba kupić, żeby osiągnąć armię na konkretne punkty. Na tysiąc punktów wystarczyło, że kupię Beastlorda. Beastlorda kupiłem, więc mam już armię na tysiąc punktów zrealizowaną. I dalej mam na tysiąc pięćset punktów. Taki mój drugi kamień milowy. Żeby to osiągnąć, muszę kupić więcej Minotaurów, żeby mieć sześć oraz pomioty chaosu. I później armia na dwa tysiące punktów, najdalszy kamień milowy. Żeby go osiągnąć, muszę kupić kolejne trzydzieści Ungorów Oraz chcę zrobić oddział dwudziestu włóczników Ungorów z tarczami oraz dziesięciu kolejnych łuczników i Gorgona. Gorgon to jest taka duża, jeżeli ktoś nie wie, co to jest Gorgon, to to jest taki duży potwór, praktycznie no bardzo podobny do Cygora, to jest ten sam zestaw. Różni się od Cygora, Cygora tylko tym, że nie ma jednego oka, tylko ma parę i ma cztery ręce. Także to jest potężne bydle do, do walki. To jest chyba najsilniejszy potwór zwierzoludzi do taki ofensywnym, bo Cygor to jednak jest troszeczkę żywa artyleria, artyleria, bo on rzuca taką, takim głazem. No, no zresztą będę wam pokazywać figurki, to zobaczycie. No teraz tylko opowiadam. I a, jeszcze, jeszcze mnie do, do ponownego, powiedzmy, zainteresowania się zwierzoludźmi zachęciło to, że po prostu do The Old World wracają. I z Games Workshop zapowiedziało zwierzoludzi, tam jakiś czas temu, teraz już są w preorderze, więc niedługo będzie można kupować nowe jednostki do nich. I to też po prostu mnie troszeczkę do, do, do powrotu do tej armii zachęciło. I jesteśmy w czasach obecnych. Tak, mam właśnie armię na tysiąc punktów i na pewno chciałbym ją wystawić na jakimś mniejszym Battle Reporcie. Także tak wygląda mniej więcej historia moich zwierzoludzi i obecnie fakt przystopowałem znowu z ich rozwojem, bo kupiłem sobie Beast Lorda i na tym się skończyło jak na razie. Ale skupiam się na piechocie Imperium, bo jednak to też mi jest bardzo potrzebne. Kurczę, akurat zaczęło padać, jak nagrywam, no trudno. Skupiam się teraz na piechocie Imperium, ale jak tylko skończę imperialną piechotę i będę przy kasie, albo będę mieć po prostu e, ochotę, to e, jest spora szansa, że coś do zwierzoludzi wpadnie na te tysiąc pięćset punktów, żeby już dobić, czyli pewnie Minotaury albo Pomioty Chaosu, zobaczymy, co tam mi się będzie podobało. Ogólnie chcę, żeby moja armia zwierzoludzi była troszkę bardziej nastawiona na potwory, więc stwierdziłem, że sobie zapcham piechotę Ungorami i skupię się na potworach. Tak jak już te armie, te jednostki, które wam wymieniłem, będę mieć, te nowe wszystkie, to pewnie w przyszłości więcej potworów, ewentualnie jakiś rydwan. Dobrze, tak się prezentuje historia moich zwierzoludzi. Teraz myślę, że mogę wam powoli pokazywać jednostki. Myślę, że bez żadnych cięć tutaj już wam po prostu przysunę. Zacznijmy sobie może od tych gorów, bo to są e, podstawowi wojownicy zwierzoludzi w sumie. dwadzieścia gorów. Proszę bardzo. No, trochę cień tutaj pada. Może tak. O. No, trochę się przewracają. Dwudziestki piątki to akurat nie są najlepsze podstawki do gorów, bo nie ułatwiają, szczerze mówiąc, im tego stania i zahaczają o siebie. Musiałem się dość dużo nagłowić przy klejeniu ich, żeby dobrze stali, ale udało mi się, jak widzicie.
Dobra. O Jezu, się przewracają ci. Gory z tarczami. Gorom można też dać podwójną broń, ale ja dałem im tarczę, żeby troszeczkę bardziej przeżywalną jednostką byli. Sztandar. Nie chcę, żeby ten sztandarowy <laughs> spadł. No niestety przez to, że zmieniłem podstawki, no to jednak sztandarowy troszeczkę na stabilności stracił. No ale trudno się mówi. Dobrze, tak się prezentują gory. I yy, szczerze mówiąc, to nie przepadam za malowaniem gorów. Jest to dla mnie po prostu trochę nudne. Przy Bestigorach pamiętam, że było podobnie. No to właśnie powód, dlaczego przestałem zwierzoludzi zbierać. To takie bardziej, bardziej modelarskie. Dobrze, teraz, teraz Bestigory. Czyli Bestigory to elitarna piechota zwierzoludzi, mam tylko dziesięciu. Hmm. No ci mają już trzydziestki, więc troszeczkę bardziej stabilnie stoją. Ten dowódca Bestigorów to w ogóle ma takie długie rogi, że on tymi rogami samymi mógłby walczyć. Jemu topór jest niepotrzebny. No, Bestigorów też by się kiedyś przydało więcej, ale obecnie raczej nie planuję. Dobra. Żeby skończyć temat piechoty, to teraz Ungory, czyli moi wspaniali łucznicy. Przełożę wam tutaj tych, tych Ungorów. Ungorów jest dziesięć. A, jeszcze wam nie powiedziałem, ale Ungory to kiedyś byli włócznicy. Normalnie u mnie z tarczami, ale stwierdziłem, że bardziej dla względu, ze względów strategiczno-rozgrywkowych to zmienię ich na łuczników. No i to była dobra decyzja, chociaż ci włócznicy fajnie wyglądali, ale łucznicy są troszeczkę bardziej przydatni. Zwłaszcza jak jest ich tylko dziesięciu, bo dziesięć Ungorów to raczej, włóczników Ungorów to raczej nie jest zbyt przeżywalny oddział. E, tak, i to są moi łucznicy. I jak widzicie, mają cięciwy na łukach. Taki fajny detal. Dorobiłem im. Polecam. E, to zrobię takiej, zrobiłem z takiej niteczki do okrętów do Black Seas, żeby tam robić olinowanie.
Fajnie to wygląda, dodaje troszeczkę realizmu tym łukom, no bo jednak większość łuków z Warhammera, The Old World to po prostu są same, powiedzmy, kijki i czasami na przykład przy łucznikach imperialnych to kiepsko wygląda, ale jak się doda taką cięciwę, to już widać, że to jest łuk i zwyczajnie lepiej się prezentuje. Jeszcze później się zainspirował mną Łukasz i zrobił też cięciwy swoim łucznikom goblinów. Na pewno ładnie to wygląda. Jeszcze nie widziałem takiego zielonoskórych, ale czeka mnie jutro bitwa z nim, więc zobaczę sobie ich. Na pewno będzie co oglądać. Na pewno można poprawiać jeszcze tych zwierzoludzi, dałoby się jeszcze sporo tu pewnie zrobić, ale no, ja po prostu już, szczerze mówiąc, to nie chce mi się za bardzo nad nimi siedzieć. Może kiedyś w wolnej chwili, ale na pewno nie teraz. O, ta tarcza, którą trzyma muzyk, jest spadkiem po tym, że to byli kiedyś włócznicy, bo nie miałem już łuku, żeby mu zaczepić. Także tak prezentują się Ungory. Moi wspaniali łucznicy, to jest jedyna jednostka z Warhammera, jaką mam, która ma łuki. O, burza. Coś ostatnio dużo y, takich właśnie deszczy i burz jest w Polsce, przynajmniej w województwie mazowieckim. Y, dalej Minotaury, czyli już takie większe bestie. Y, mają cechę Monstrous Infantry, znaczy ich kategoria to jest Monstrous Infantry w The Old World, czyli monstrualna piechota. Bardzo duża. To jest taki zwykły, z toporem dwuręcznym. Słyszałem, że niektórym ludziom się nie podobają te minotaury za bardzo. Ze względu na, na ten zarys, zarys takich mięśni i że troszeczkę tak groteskowo wręcz wyglądają. Tutaj mamy dowódcę minotaurów. To jest chyba Bloodkine się nazywa. No i mamy jeszcze sztandarowego minotaurów, tak? Minotaury mają sztandarowego. Ogólnie to chciałem zrobić trzy minotaury z dwuręczną bronią. Nie miałem w planach robić sztandarowego, ale niestety źle skleiłem jednemu minotaurowi topór i trzeciemu już nie mogłem, więc stwierdziłem, że no trudno, trzeba zrobić sztandarowego. Nie ma wyjścia.
To jest chyba w ogóle największy sztandar, jaki mam. No raczej rycerze Imperium tego nie przebili. Dobrze, yy, teraz jeszcze większa bestia, największa bestia mojej armii, czyli Cygor. Taki warhammerowy cyklop. Cygor to po prostu duża bestia, która mi ciska tym głazem, jak widzicie. Yy, to jest moja taka zwierzoludzka artyleria troszeczkę. Jest nawet dzwon. I jedno oko, Cygor jest jednookim potworem. On coś ma z czarodziejami, bodajże on też widzi świat inaczej, on widzi świat przez wiatry magii i on też jest dobrą jednostką do zwalczania czarodziei, on może im wysysać duszę nawet, ma taką zasadę specjalną. No jest to dość ciekawa umiejętność. Na pewno jeżeli macie yy, Cygora w armii, a wróg wystawia czarodzieja, to ten wróg musi mieć się na baczności. Yy, bodajże Cygor ma jakąś zdolność, która powoduje, że jeżeli yy, czarodziej rzuca, yy, rzuca zaklęcie w zasięgu chyba dwunastu cali od Cygora i to, to musi zdać test leadershipu, jeżeli go nie zda, to Cygor tam coś mu robi, nie pamiętam dokładnie co. Z Cygorem też się dużo bawiłem, żeby go poprawić. Dobra, teraz moi bohaterowie. Z bohaterów mam Szamana i Beastlorda. Zacznijmy od Szamana. On robi zarówno za Bray Shamana, jak i Great Bray Shamana. Bo to są takie, powiedzmy, dwie kategorie szamanów. Great Bray Shaman to jest taki, powiedzmy, wyższy rangą. Stoi na taktycznym kamieniu. Też stary model, ale powiedzmy, że jakoś wygląda. Macie przynajmniej okazję wreszcie zobaczyć moją armię zwierzoludzi w pełnej krasie. No i ostatnia figurka, najnowsza, czyli mój Beastlord. I tutaj jest największa ciekawostka, ponieważ to nie jest figurka od Games Workshopu, jak widzicie. To jest druk trzy D. Tak, i to jest moja pierwsza styczność, ten Beastlord z drukiem trzy D w bitewniakach. Do tej pory nigdy nie próbowałem, ale Łukasz mnie troszeczkę zachęcił, bo kupował sporo jednostek do swoich zielonoskórych właśnie drukowanych, bo no, te od G W są strasznie drogie. A właśnie kwestie finansowe są y, głównym powodem, dlaczego wszedłem w druk trzy D, dlaczego spróbowałem. I szczerze mówiąc to nie żałuję, bo naprawdę fajnie wygląda ten Beastlord. Ma dwa topory. I to jest zdecydowanie <laughs> najlepiej wyglądająca figurka w tej armii. No, to dobrze w sumie, bo to bohater, do dowódca, więc nawet pasuje.
Podstawka trzydzieści milimetrów. Tak wygląda Beastlord i yy, o wiele jest tańszy niż ten od Games Workshopu, który Games Workshop właśnie wydaje. Ten od Games Workshopu najnowszy model Beastlorda kosztuje sto trzydzieści złotych na Allegro, z tego co pamiętam. A ten tutaj kosztował coś koło dwudziestu, więc o wiele niższa cena, a szczerze mówiąc to wygląda bardzo dobrze, jak nawet nie lepiej niż tamten. I absolutnie nie żałuję, nie zawiodłem się. Polecam druki trzy D. Dobrze, tak się prezentuje właśnie moja armia zwierzoludzi. Troszeczkę wam o niej opowiedziałem, pokazałem figurki. Napiszcie w komentarzach, co o nich sądzicie. No pewnie nie, nie, nie spodobają się wam jakoś wybitnie, bo to są stare i jeszcze i troszeczkę gorzej pomalowane. No ale jakoś tam wyglądają, coś tam sobą reprezentują. I na pewno tej armii nie sprzedam, będę chciał ją rozwijać, ale jak to wyjdzie, to zobaczymy. Jeszcze nie wiem dokładnie, czy, czy na pewno ich uda mi się rozwinąć. Zobaczymy właśnie jak, bo te zestawy kurczę są drogie strasznie do Warhammera. Coraz silniej pada, ja będę kończył. dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut, także film w miarę ok, jeśli chodzi o długość. Napiszcie, tak jak mówię, co sądzicie o tej armii. Może macie dla mnie jakieś, nie wiem, rady czy, czy coś przy zbieraniu tej armii. A może chcielibyście popisać się swoją, na przykład powiedzieć, co wy macie. Jeżeli macie tę armię, albo na przykład dlaczego wam się nie podoba ta armia, zarówno pod względem modelarskim, jak i takim mechanicznym. Ogólnie fajnie by było trochę z wami pogadać na temat tych zwierzoludzi. Wydaje mi się, że możecie mieć coś do powiedzenia na, na, na ich temat. Na pewno chętnie wysłucham. Także dziękuję wam za obejrzenie i do zobaczenia w przyszłych odcinkach. A ja teraz mam nadzieję, że mnie tutaj nie zaleje. Na razie.